Hej, cześć, witajcie. Dzisiaj przejdziemy się po rabacie koło domu. Zobaczymy, jak to tam wygląda. Z tymi hortensjami nie wiem, co się w tym roku dzieje. Takie mają pozwijane dziwnie listki. Niektóre rozprostowane, niektóre, no nie wiem, czy za mało wody. W sumie nawadniania w tym roku nie włączyłam. Ale jakoś rośliny sobie dają radę, bo co chwilę pada. Burz w ogrodzie jest nieziemski. Kocimiętki widać już przekwitły. Trzeba będzie je ściąć. Ale za to przywrotnik ostroklapowy tak daje czadu. Chociaż na kamerze tego tak nie widać, bo tu widać, jakby było żółte. A one tak w rzeczywistości są takie limonkowe. Ale prześlicznie wygląda. Szałwia karadonna fajnie kwitnie. Ona ma prześliczne, po prostu prześliczne pędy. I ciemnofioletowe. No i co ważniejsze, ona się nie pokłada. Bo mam niektóre te szałwie wysiane takie z nasion, one mają nawet metr trzydzieści u mnie. Ale dramatycznie się wykładają. Mm, piękna piwonia. Najpiękniejsza, naj, najbardziej popularna to jest Sarah Bernhardt, ale jest, jak dla mnie, to jest najpiękniejsza piwonia. Jest śliczna. A tutaj popatrzcie, jak wysiały się jeżówki. Są zwykłe te takie różowe jeżówki. W tamtym roku się wysiały i w tym roku już będą kwitły. A dodatkowo jeszcze tutaj takie maleńkie siewki są i one wyszły w tym roku, czyli musiały w tamtym roku nie wykiełkować, tylko w tym roku dopiero. Także będą kolejne sadzonki. Inne jeżówki tak mi się nie rozsiewają. I pierwsze różyczki. O, busz na rabatach zrobił się ogromny. Tutaj jakoś w miarę mało chwastów jest przez te zrębki, ale ogólnie jest jakiś dramat z chwastami. No i właśnie te czosnki, o których mówię. Niestety już przekwitnięte. O tutaj, tam, tam jeszcze tak delikatnie coś tam kolor widać. Zresztą to jest jakaś inna odmiana, ale bardzo mało. No tutaj mam taką fajną roślinkę. Ona w tym roku bardzo mało urosła, a w tym roku daje czadu, widzę. Wstawię w opisie, jak ona się nazywa, bo nie pamiętam.
I Olivia Rose Austin. Co roku kwitła jako pierwsza. A w tym roku y, Rose de Tolbiac? Coś tam Tolbiac. Nie pamiętam, jak to, ta róża dokładnie się nazywa, taka pnąca. Ale ona jako pierwsza zakwitła. Ale za to popatrzcie na pączki. Nie wiem, czy to jest... W tamtym roku też to miałam. Ale w tamtym roku było tylko na jednej róży, a teraz już widzę na kilku. I nie wiem, czy takie żuki wygryzają te pączki. Bo już myślałam, że to jest bruzdownica, ale bruzdownica całkiem by tak jakby odgryzła te pączki. A tutaj one są tak jakby w środku tylko wygryzione. No i tutaj właśnie ona tej róży pierwszej ją miałam. To jest róża Chippendale. I na tej róży właśnie po raz pierwszy były. I tutaj widzę na każdym pączku ten Chippendale. Tak się dzieje. Ciekawa jestem, jak się rozkwitną, czy też będzie cokolwiek widać. O, ten to jest dramatyczny. <laughs> O właśnie, myślę, że to takie, tego typu żuczki wygryzają te pączki. Ale nie jestem pewna. Tutaj łubiny. No i właśnie o tym mówię. Już prawie cały przekwitnięty. Miałam taki jeden fajny różowo-łososiowy. I już widzę, że on jest całkiem przekwitnięty, nawet nie wiedziałam, jak zakwitł. A tutaj popatrzcie, jak zwykła kocimiętka, taka zwykła z nasion, nieodmianowa. Jak się wyłożyła dookoła, po prostu całe kwiaty się położyły, a tutaj ze środka wyrastają sobie nowe. Będę musiała to wszystko dookoła obciąć. A tutaj jest odmianowa, tylko oczywiście, kurczę, nie pamiętam, jaka to jest nazwa, ale strasznie akurat ta odmiana mi się podoba. A z racji tego, że nie pamiętam nazwy, to spróbuję ją sobie ukorzenić. Normalnie z pędów, żeby ją rozsadzić. Albo z nasion, zobaczę, czy nasiona mi się uda pobrać. No ale różnica jest sporo. Tutaj odmianowa fajnie, a tutaj taka wyłożona. No i lawendy też już pomalutku, pomalutku się zbierają. Chociaż na innych lawendach, no, lawendach już widziałam kolor. I ostróżki. No tutaj akurat niskie w innym miejscu. Kawałek dalej, za chwilę Wam pokażę. Są ogromne, po prostu one chyba z dwa metry mają wysokości. I przetacznik kłosowy też w tym roku ogromny wyrósł. Będę musiała go czymś podeprzeć, bo podejrzewam, że dwa dni się wyłoży cały. No i to jest właśnie to, o czym mówiłam od wiosny. Wieczornik damski. Miałam pełno siewek. Wydawało mi się, że tego będzie i tak w miarę mało. A tu po prostu on i tak przekwitł, bo on już tylko na samych końcach tych pędów kwitnie. Ale i tak też się powykładał. Nie podparłam go. Kurczę, no brakło czasu po prostu w tym roku. W tym roku jestem tak do tyłu z ogrodem. Nie mam czasu nawet, no nawet nie widzę, jak niektóre rośliny kwitną. Od czasu do czasu tylko uda mi się wyskoczyć.
No ale ten wieczornik daje czadu, po prostu taka plama koloru. Wygląda z daleka jak werbena patagońska. Chociaż tutaj właśnie też widać minusy, bo położył mi się na róże. Ja nawet nie zwróciłam, pod tymi pędami nie zwróciłam uwagi, że są pędy płonne. Nie poobcinałam jej i niestety moja aspirinka zakwitnie troszeczkę później w tym roku. To nie jest aspirin, to jest pastella. No ale niektóre czosnki chyba z dwa, albo to są chyba ambasadory. Z tego co pamiętam, one mają takie wielkie liście. No i po burzy połamało brzozę. Jedną gałązkę, no ale zawsze szkoda. A tutaj kawałeczek dalej już delikatnie widać kolor na lawendach. No już delikatny fiolecik, fajnie. A tutaj jest ta szałwia taka zwykła z nasion. No ona tutaj ma z metr trzydzieści. Ogromna po prostu rośnie. No i ona tak fajnie rośnie, rośnie do góry. A jak zaczyna kwitnąć, to się wykłada też na boki, tak samo jak tam ta kocimiętka. Troszkę mnie to zaczyna już drażnić, bo każdą jedną muszę podpierać, a naprawdę sporo takich wysianek mam w ogrodzie. Mm, ale ten czosneczek jest piękny. Już i tak nie jest taka wielka kula jak co roku. A tutaj jeszcze mniejszy, to jest jakaś odnoga chyba. Czy odnoga. Cebulka przebyszowa. No i tutaj jest ta zwykła szałwia. I o tutaj, tutaj jest właśnie ta, co ma około metr dwadzieścia, metr trzydzieści. A tutaj jest taka fajna, też jakaś odmianowa. Że sobie nie pozostawiałam, że jakiś, jakiś karteczek. Co to są za szałwie i kocimiętki. Ale nic, spróbuję ukorzenić. Włożę do wody i zobaczymy, czy puszczą. A tutaj popatrzcie, wyrywam to co roku. Wysiałam to kiedyś jako... Yy, jak to się nazywało? To takie, takie gipsówka. O, wysiałam to jako gipsówkę. I co roku takie dziwne pędy puszczę. Nie kwitnie to. Nie wiem, o co chodzi. Próbuję to wyrywać, co chwilę to odbija. No tutaj jedna z moich ulubionych róż. Queen of Sweden. No, pięknie tak sztywno rośnie. Fajnie długo w wazonie się utrzymuje. Jak tak delikatnie tylko pączki zaczynają się rozchylać, to no ślicznie wygląda. Jak taka, taki spodek z taką kulką w środku. Nie wiem, mszyca standardowa już. Jak widzieliście przed chwilą na pączku. O, to jeszcze nie jest ten efekt tej kuleczki. Chociaż tutaj i tak jest bardziej różowa niż ona jest taka morelowo-łososiowo-różowa. A tutaj w tym roku, nie wiem, czy przez to, że kręciłam to jak było chłodniej i przez to miała inny kolor. No ale troszeczkę in-, inaczej wygląda, no.
Tutaj goździki, które się same wysiały. No i tutaj też widać różnicę po kolorze. Ta z przodu to jest jakaś malutka taka kocimiętka odmianowa, a ta z tyłu to jest zwykła. Ale ta to jest naprawdę taka maleńka. I powojnik daje czadu. To jest mm, powojnik Polish Spirit. Chyba dobrze to wymawiam. Ale fajnie w tym roku już urósł. To sporo się zagęścił. A tam, tam, gdzie pokazuję palcem, jest róża Gabriel Oak. Tutaj na kamerze i tak nie widać tego koloru, ale ona ma tak piękny, głęboko, taki różowo-amarantowy kolor. No tutaj zupełnie jest inny kolor na kamerze. Nie złapało tak fajnie tego, tego koloru. To jest taki bardziej taki mm, neonowy, różowy. Ona jest taka, taki głęboki ma ten kolor. I patrzcie, jak już się brzozy zaczynają sypać. Zaraz będzie pełno gwiazdek wszędzie. I pełno siewek brzoz. Ja co roku z sto do stu pięćdziesięciu siewek wydzieram. No tutaj właśnie te różyczki pnące. Muszę odkopać znaczniki, bo one na pewno są, tylko wkopane w ziemię. Jak te róże się nazywają. Ta mi się wydaje, że to jest róża yy, Strawberry Hill. Tak myślę, ale nie, nie wiem na sto procent. A tutaj jest też inaczej zupełnie kolor złapał. Albo w tym miejscu w ogrodzie, bo miałam dwie sadzonki yy, Utersens Rosenprinzessin, to się tak, znaczy no, jeśli to dobrze wymawiam, yy, tak się nazywa. I w innym miejscu w ogrodzie ma taki troszeczkę delikatniejszy kolor. O, tutaj ciekawostka. Pomińmy tą plantekę, którą mąż zostawił. Popatrzcie, jak zakwitł rabarbar. Też oczywiście nie, nie zwróciłam uwagi, bo bym normalnie obcięła ten kwiat. Ten kwiatostan. A on sobie tak fajnie zakwitł. No już niedługo niektóre róże czadu dadzą. Pełno pąków. No i nawet niektóre piwonie poprzekwitały. No to wszystko przez te deszcze. I jedna. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że fajnie Wam się oglądało. Będę bardzo wdzięczna, jeśli zasubskrybujecie kanał. No i co? Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!